Ja tylko pamiętam jedną rzecz, która właściwie do tej pory, wiesz, miała wpływ na, na, na moje postępowanie, ponieważ niedaleko nas, ale w, odle- w odległej, wiesz, miejscowości, w sierp- wiem, że to był sierpień, już wstąpili Niemcy i Niemcy spędzili wszystkich, i tam było kilka rodzin żydowskich. I Niemcy tych wszystkich ludzi spędzili do stodoły i podpalili stodołę. Oczywiście mama, jak zobaczyła taki duży dym, to mówi, albo coś się pali, ale potem już usłyszała, że to jednak są paleni ludzie w tej, w tej stodole. I jak ja się o tym dowiedziałam, to ja zaczęłam tak płakać i powiedziałam, że ja nie chcę żyć wtedy. Tak, powiedziałam, że, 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 że i, i powiedziałam, że ja nie będę miała dzieci, ja nie wyjdę za mąż, ja nie chcę żyć. I